Idi Amin, zwany przez swoich zwolenników Wielkim Tatą, a przez krytyków rzeźnikiem, przeszedł drogę od skrajnie ubogiego chłopca z niewielkiej osady w północno-zachodniej Ugandzie, tak odległej, że jej nazwy nikt nie pamięta, do objęcia urzędu trzeciego prezydenta Ugandy i występowania na światowej arenie politycznej. Zasłynął z bezwzględnego zwalczania rzekomych zdrajców, wypędzania nieafrykanów, szerzenia terroru oraz czerpania satysfakcji z poniżania innych. Dokładna data narodzin Idiego Amina pozostaje niepewna. Historycy wskazują okres od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego. Po narodzinach Amina jego rodzice rozstali się, a on był wychowywany głównie przez matkę, choć od czasu do czasu widywał również ojca. Dorastał w prowincji zachodniego Nilu wśród ludu Kakwa, niewielkiego muzułmańskiego plemienia, które osiedliło się tam kilkadziesiąt lat wcześniej. Jako dziecko i młodzieniec zdobył jedynie skromne wykształcenie z powodu ograniczonych możliwości w zachodnim Nilu w Ugandzie, a w wieku dwudziestu jeden lat miał bardzo niewiele perspektyw na przyszłość. Zamiast kontynuować naukę, wstąpił do dawnego brytyjskiego pułku królewskich strzelców afrykańskich, rozpoczynając szkolenie wojskowe, które zaważyło na jego późniejszych rządach. Choć rzekomo zaczynał swoją służbę jako pomocnik kucharza, szybko awansował, zdobywając kolejne stopnie wojskowe i pnąc się ku najwyższym szczeblom. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym został wysłany do Somalii, gdzie brał udział w tłumieniu rebelii Shifta, a następnie skierowano go do Kenii przeciwko powstaniu Mau Mau. Był nie tylko utalentowanym żołnierzem, lecz także szybko zasłynął z okrucieństwa. Podczas przesłuchań Amin wykazywał taką brutalność, że niemal zrujnowało to jego karierę wojskową, lecz w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym awansowano go do najwyższego stopnia efendi, dostępnego dla czarnoskórych afrykańskich żołnierzy służących w armii brytyjskiej. Oprócz służby w pułku King's African Rifles, Amin wyróżniał się także jako bokser, zdobywając tytuł mistrza Ugandy w boksie amatorskim. Jego tężyzna fizyczna oraz skłonność do konfliktów przejawiały się zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. Pod koniec lat pięćdziesiątych, gdy Uganda zbliżała się do uzyskania niepodległości, Amin zawarł kluczowy sojusz z Apolem Miltonem Obote, przywódcą Ugandyjskiego Kongresu Ludowego. Obote został premierem Ugandy po tym, jak kraj uzyskał niepodległość w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Amin otrzymał stopień porucznika w armii Obote, a jego pierwszym zadaniem było powstrzymanie kradzieży bydła na północy kraju. Choć zrealizował powierzoną misję, dopuścił się tak wielkich okrucieństw, że Brytyjczycy zażądali postawienia go przed sądem. Zamiast tego Obote wysłał go do Wielkiej Brytanii na dalsze szkolenie w zakresie taktyki wojskowej. Kiedy Amin powrócił do Ugandy w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym, zastał armię w stanie buntu, a podczas jego nieobecności nikt nie przejął nad nią kontroli. Otrzymał wówczas zadanie przywrócenia porządku. Gdy mu się to udało, awansowano go ponownie, tym razem na stanowisko zastępcy dowódcy. Niedługo potem oskarżono go o przemyt złota, kawy i kości słoniowej z Konga, w który miał być zamieszany wraz z premierem Obote.
Tymczasem w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym Obote rozwiązał rząd i ogłosił się prezydentem. Urok władzy podsycał ambicje Amina, popychając go coraz wyżej. Kontynuował gromadzenie środków z przemytu i nielegalnego handlu bronią z sudańskimi rebeliantami, jednocześnie umacniając swoją pozycję w armii ugandyjskiej. Obote awansował Amina na stanowisko dowódcy armii i sił powietrznych, przekazując mu jeszcze większą władzę. Po nieudanym zamachu na Obote w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym prezydent stał się bardziej ostrożny i w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym podjął próbę przejęcia większej kontroli nad wojskiem. W tym czasie Amin konsekwentnie rozbudowywał swoją sieć wpływów, utrzymując kontakty z izraelskimi i brytyjskimi agentami działającymi w Ugandzie. Nie dowierzając Aminowi, Obote próbował go zdegradować, lecz również ta próba zakończyła się niepowodzeniem. Podczas podróży Obote do Singapuru Amin wykorzystał nadarzającą się okazję. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym przeprowadził udany zamach stanu w Ugandzie. Choć mianował się prezydentem, to najbardziej upodobał sobie tytuł, cytuję, Jego Ekscelencja. Prezydent dożywotni, marszałek polny Alhadji doktor Idi Amin, odznaczony Victoria Cross, Distinguished Service Order Military Cross, władca wszystkich zwierząt lądowych i ryb morskich oraz pogromca Imperium Brytyjskiego w Afryce w ogólności, a w Ugandzie w szczególności. Amin natychmiast rozpoczął swoje rządy terroru. W pierwszych miesiącach swej władzy brutalnie zamordował przeciwników politycznych i członków ugandyjskiej policji, zanim skierował represje przeciwko społeczeństwu. Szybko usunął ze stanowisk szefa wymiaru sprawiedliwości, anglikańskiego arcybiskupa, rektora uniwersytetu w Makerere oraz innych wysokich urzędników. W ciągu trzech miesięcy zwerbował dziesięć tysięcy żołnierzy, z których niemal połowę stanowili dawni partyzanci Anyanya, bojownicy o wolność Sudanu Południowego, a także ludzie z jego rodzinnych stron. W pierwszych sześciu miesiącach rządów Amina Ugandyjczycy zaczęli mordować się nawzajem z narastającą gorliwością, podsycaną przez jego działania. Następnie przeprowadził jeden ze swoich pierwszych poważnych aktów ludobójstwa od czasu przejęcia władzy. Zamordowanie około trzech tysięcy żołnierzy z plemion Langi i Acholi, ze względu na ich związki z obalonym i wygnanym premierem Obote. Utworzył specjalne oddziały egzekutorów w Biurze Badań Państwowych i w jednostce Bezpieczeństwa Publicznego, aby tropić stronników Obote i eliminować opozycję wobec swoich rządów. Obote, przebywający na wygnaniu w Tanzanii, próbował zmobilizować zwolenników do odzyskania Ugandy, lecz bezskutecznie. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim dziesiątki tysięcy Azjatów zostało wydalonych z Ugandy, co doprowadziło do załamania gospodarki kraju, a skutki tej decyzji są odczuwalne do dziś. Publicznie znieważał przywódców świata zachodniego, w tym Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, a także zerwał relacje Ugandy z Izraelem, zacieśniając zamiast tego więzi z pułkownikiem Muammarem Muhammadem al-Kaddafim z Libii oraz ze Związkiem Radzieckim i Palestyńczykami. Pomimo jego otwartej wrogości wobec Stanów Zjednoczonych Ameryki, Wielkiej Brytanii i Izraela, przywódcy tych państw nadal w sposób hipokrytyczny współpracowali z dyktatorem. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim Stany Zjednoczone Ameryki stały się głównym partnerem handlowym Ugandy, choć w tym samym czasie zamknęły ambasadę w Kampali.
Amin wciąż postępował brutalnie i bezwzględnie. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym grupa Palestyńczyków wraz z członkami organizacji Baader-Meinhof porwała francuski samolot na lotnisku w Entebbe. Lot z Izraela do Francji został uprowadzony i przetrzymywany jako zakładnicy przez bojowników wspieranych przez Amina i armię ugandyjską. Izraelskie siły specjalne natychmiast przeprowadziły kontratak i uwolniły zakładników, co doprowadziło Amina do wściekłości. Zarządził egzekucję kilku pracowników lotniska, wielu Kenijczyków obwinionych o udział w kontrataku oraz starszego brytyjskiego pasażera, który po próbie porwania trafił do szpitala. Wtedy Amin zyskał przydomek rzeźnika Ugandy, w pełni na niego zasługując. Zamordował ponad trzysta tysięcy cywilów, w tym wielu czołowych obywateli Ugandy, takich jak anglikański arcybiskup, gubernator Banku Ugandy czy kanclerz Uniwersytetu w Makerere. Z biegiem czasu stawał się coraz bardziej paranoiczny, a jego władza wyraźnie słabła. Kiedy grupa Ugandyjczyków uciekła przez granicę do Tanzanii, wpadł w furię i oskarżył prezydenta Tanzanii, Juliusa Nyerere, o próbę wzniecenia powstania w Ugandzie. W typowy dla siebie sposób Amin natychmiast sięgnął po rozwiązania militarne, szukając zemsty. Wysłał wojska ugandyjskie wraz z libijskim wsparciem do Tanzanii, aby ukarać Nyerere i ugandyjskich dezerterów. Jego celem było zdobycie przesmyku Kagera, niewielkiego obszaru położonego na północ od rzeki Kagera. Choć początkowo opanował ten skrawek ziemi, szybko go utracił. Dwa tygodnie później Nyerere, wspierany przez ugandyjskich rebeliantów, przeprowadził kontratak. Rebelianci razem z Tanzańczykami szybko zdobyli przewagę i zajęli Kampalę. Oddziały Amina zostały zepchnięte do stolicy, a gdy klęska stała się nieunikniona, Amin uciekł z kraju, przekazując władzę ugandyjskim rebeliantom i Yusufowi Lule, co zakończyło jego krwawą tyranię. Amin zbiegł do Libii, gdzie przez dziesięć lat pozostawał pod opieką Al-Kaddafiego, a następnie przeniósł się do Arabii Saudyjskiej. Tam spędził resztę życia aż do śmierci w roku dwa tysiące trzecim, nigdy nie ponosząc odpowiedzialności za swoje zbrodnie.